Serdecznie witam. Dzisiaj zapraszam na zimową wędrówkę z Lądka Zdroju niebieskim szlakiem. Na wzgórze Trojak oraz jeszcze dalej na wzgórze Karpiak, gdzie znajdują się ruiny zamku Karpień. Długość trasy do zamku Karpień to około trzy i pół kilometra, licząc od okolic amfiteatru w Lądku Zdroju. Standardowo latem to około godziny i trzydziestu pięciu minut drogi. Jestem na wzniesieniu o nazwie Trojak. Jest tutaj chyba od niedawna taka właśnie metalowa kładka, która naprawdę umożliwia podziwianie pięknych widoków. Jest to oczywiście platforma widokowa, którą roboczo nazwałem kładką. A powstała ona w zeszłym roku, w dwa tysiące dwudziestym drugim. Co ciekawe, uroczyste otwarcie dopiero nastąpi. Wcześniej punkt widokowy był na skałach, co nie było zbyt bezpieczne.
Właśnie tędy schodziłem, a są to skalne wrota, skalna brama. Góry Złote, w których jestem, jak widać, są białe. I tak oto docieram do wzgórza o nazwie Karpiak, w wysokości około siedmiuset osiemdziesięciu metrów, na którym właśnie położony jest zamek Karpień, a właściwie jego ruiny. Zamek Karpień został wzniesiony na przełomie trzynastego i czternastego wieku.
Prawdopodobnie tak wyglądał zamek Karpień. W ciągu kilku wieków trwania zamku pełnił on różne funkcje. Między innymi w czternastym wieku chronił przełęcze i trakt zwany drogą solną. Sól wówczas była surowcem cenniejszym niż złoto.
Zamek można chyba obejść.
W piętnastym wieku przez krótki czas pełnił również rolę więzienia dla znaczniejszych jeńców. W szesnastym wieku do tysiąc pięćset trzynastego roku na wpół zrujnowany zamek był siedliskiem rabusiów. Doprowadziło to do sytuacji, kiedy mieszczanie lądeccy przegonili ich stamtąd, równając z ziemią zamek ostatecznie. Z roku tysiąc pięćset osiemdziesiątego pochodzą pierwsze wzmianki o wykorzystywaniu materiału z zamku do budowy obiektów w Lądku Zdroju. Tak więc istnienie zamku trwało krócej niż istnienie jego ruin, które leżą tutaj od ponad czterystu lat. Co interesujące, pod koniec dziewiętnastego wieku, przez kilkanaście lat do tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, na terenie ruin zamku na dawnym podgrodziu istniała drewniana wieża widokowa.
Zamek Karpień, bardzo ciekawe miejsce. Nawet zimą, a może właśnie zimą. Ale ciekawy jestem, jak to wszystko wygląda bez śniegu. Może kiedyś to sprawdzę.
Serdecznie pozdrawiam.